Przede mną, bardzo ucieka, nie miała żadnych ze mną szans. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, tutaj od razu macie osobę, która zgarnęła Rodeo Hanka z poprzedniego odcinka, także gratuluję, mordeczko, i zgłoście do mnie po odbiór nagrody. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni odcinek, to wiecie, że właśnie takich skinów, które kosztują 200 gemów, mam do rozdania jeszcze 6. A swoją drogą, jeżeli ktoś nie ma jeszcze odblokowanej postaci Hanka, to otrzyma i postać, i właśnie też skina. Także jeżeli chcielibyście właśnie to ode mnie dostać, tego pięknego skina i tą postać, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał, wciskając ten czerwony guziczek tam na dole, subskrybuj, wpiszecie kod Da Mian w sklepie Brawl Stars, no i w komentarzu napiszecie zdanie ze słowem byk. To jest właśnie słowo klucz, żeby móc zgarnąć tego pięknego skina i postać. To jeszcze wam pokażę animację odblokowywania, czy też właśnie kupowania takiego skina. To wygląda właśnie tak, tutaj z zestawu Pustkowie. No musicie przyznać, że ten skin jest super i chyba każdy chciałby go mieć, także wiecie, co robić, żeby go zgarnąć za darmo. Jak ktoś wygra, to oczywiście też dostanie taką emotkę. Wiem też, widzowie, że już wakacje się kończą i rok szkolny się zaczyna od poniedziałku, także życzę wszystkim udanego roku szkolnego, żeby jak najmniej jakichś gorszych ocen wpadało. No i rozpoczynamy odliczanie do kolejnych wakacji. Postaram się dalej podtrzymać to daily, codziennie dla was nagrywać filmy, żeby wam umilić tą szkółkę. A jak widzicie, u mnie w Brawlu ewidentnie coś nie tak dzieje się z eventem Zadyma. Jest taki bardzo mocno podświetlony i to oczywiście oznacza, że hiperdoładowania będę mógł dzisiaj przetestować w tym odcinku i pokazać wam, jak to wszystko będzie działać z tym nowym przyciskiem jakby super ataku. Ulepszanie postaci działa teraz tak, że na 7. poziomie dostajemy właśnie gadżet, na 8. dostajemy pierwsze wyposażenie, na 9. gwiezdną moc, na 10. kolejne wyposażenie, no i na tym 11. poziomie, czyli aktualnie najmocniejszym, dostajemy, <laughs> to jest w ogóle już nazwane, dostajemy to hiperdoładowanie i w przypadku Shelly, jak widzicie, jest to dubletówka. Czym jest hiperdoładowanie? Hiperdoładowanie można kupić dla niektórych zadymiarzy na poziomie mocy 11. Jak już wam wcześniej mówiłem, jest to szóstka zadymiarzy, właśnie w tym też Shelly. Naładuj i aktywuj hiperdoładowanie. Podczas hiperdoładowania superatak i inne statystyki zadymiarzy są wzmacniane. Także dobrze, rozumiem. Jak widzicie, tutaj wszystko też jest opisane. Podczas hiperdoładowania super pocisk jest 33% większy, prędkość jest zwiększona o 25%, obrażenia o 25%, no i tarcza też jest o 15%. O, słuchajcie, w ogóle też są te nowe animacje odblokowywania. Tak to będzie wyglądało. Ja jeszcze wam tutaj, o, pokażę, zupgrade'ujemy sobie tą Shelly na oczywiście maksymalny level. Także pierwsze super doładowanie przeze mnie będzie, słuchajcie, kupione i tak to właśnie wygląda, tak będzie wyglądała cała ta animacja. Całkiem spoko i bardzo ucieszyłbym się, gdybym dostał coś takiego właśnie ze Star Dropu. Te wszystkie hiperdoładowania będzie można również wydropić w Star Dropach i mam bardzo ciekawy news odnośnie właśnie gwiazdek, ponieważ Supercell zauważył, że coś jest nie do końca dobrze z nagrodami <laughs> właśnie z tych Star Dropów i zredukował podwajacze żetonów i teraz już będą rzadziej się pojawiać właśnie ze Star Dropów i to bardzo dobra zmiana, bo mega to wkurzało. Ta nasza zadymiara tutaj strasznie płonie i naprawdę wygląda dosyć fajnie. Także myślę, że trzeba to teraz przetestować w praktyce. No i zobaczcie, już tutaj ja mam dostępne wydarzenie wyzwolenie hiperdoładowania. I jak widzicie, jest tutaj losowy wybór zadymiarzy. No i w tym wydarzeniu każdy będzie mógł za darmo przetestować hiperdoładowanie, a jeśli się przejdzie to całe wydarzenie, to dostaje się właśnie takie hiperdoładowanie do Shelly totalnie za darmo. Będzie naprawdę warto grać właśnie w to, także ja już to klikam i jak widzicie, mam tutaj taki znak zapytania. To oznacza, że zadymiarz, którym będę grał, będzie losowy i no nie mogę go wybrać, także ja klikam, słuchajcie, ready. Tak to, słuchajcie, w tym trybie będzie wyglądać, że będzie się losowała mapa i będzie się losowała postać. Także, moi drodzy, lecimy z pierwszą gierką, żeby przetestować to hiperdoładowanie i jak coś właśnie tutaj mam Shelly I co? No wygląda to, że mamy ciekawych przeciwników, ale mnie tutaj interesuje tylko to hiperdoładowanie. Od razu, słuchajcie, lecę tutaj na górę i będę szukał, o właśnie, na przykład takiej zadymiary, żeby szybko tutaj sobie nabić to hiperdoładowanie. Hiperdoładowanie ładuje się w ten sam sposób co super atak, tylko ładuje się dużo, dużo wolniej. Nie zbieram tych cubów, bo mi nie zależy tutaj na wygranej, tylko żeby przetestować właśnie. Jest, już mamy tą nową umiejętność, także czekajcie, ja sobie też chcę to wykorzystać w jakimś fajnym momencie, więc powiedzmy, że ja sobie pójdę gdzieś tutaj do góry i uwaga, odpalam hiperdoładowanie. Jesteście na to gotowi? Jesteście. Dobra, odpalam i teraz mój zadymiarz zapłonął, strzelam od razu i bardzo duży damage został zadany, także no co, no ja tutaj nawet nie mam kogo pokonać, bo oni gdzieś się wszyscy pochowali, no ale hiperdoładowanie, czyli ten nowy ult w grze Brawl Stars jest naprawdę spoko. Myślę, że dużo ludzi obawiało się, że będzie zbyt OP, ale nie wydaje mi się, że będzie zbyt OP, bo on się naprawdę dosyć wolno ładuje, jak widzicie na taką grę. I mam prawie kolejne hiperdoładowanie, tylko że moja drużyna ma mnóstwo gemów, <laughs> 22 gemy. Mogą mieć jeszcze więcej, ale słuchajcie, dobra, wjeżdżam i mam kolejne hiperdoładowanie i boom! I ściągam tego pana na hita i tego i kolejnego zadymiarza ściągam na hita, nie? No hiperdoładowanie jest naprawdę mocne z tego co widzicie, ale troszeczkę długo się ładuje. <laughs> Moja drużyna ma 24 klejnoty, no teraz trochę to spadło, ale wygraliśmy tą grę, no bo już też nie można było tego ciągnąć w nieskończoność. Jak widzicie, 12 fragów w ogóle zrobiłem z tym hiperdoładowaniem. Całkiem sporo. Jeśli chodzi o takiego Colta, no to jego super atak Grad Cool jest o 120% szerszy, prędkość obrażenia wzrastają o 30% i tarcza dostaje plus 10%, a całe to hiperdoładowanie nazywa się podwójna broń. Także słuchajcie, sprawdźmy sobie jeszcze, jak to wygląda u Colta, bo już wam wszystko czytałem, ale no trzeba to jeszcze też zobaczyć, jak to się je, z czym to się je w ogóle, tak? No to dobra, ja już sobie tutaj obijam moich przeciwników. Jeżeli nawet padnę, no to już praktycznie, jak widzicie, no malutko, no jeden chyba dwa strzały i będę miał nowe hiperdoładowanie, hypercharge, także będziemy sobie to zaraz, hypercharge w sumie to się chyba tak nazywało, dobra. I uwaga, mam już, dobra, mam. I wlatuję z ultem w dwóch zadymiarzy i uwaga, jeden padł, drugi już też od razu pada i jeszcze mam ulta, także będę atakował tutaj, no nawet jeżeli właśnie wiedziałem, że już mi się kończy, dlatego jak najszybciej to klikałem tego ulta tam do przodu, no ale wiecie, z hiperdoładowaniem to wszystko jest jeszcze, jeszcze mocniejsze, także trzeba było jak najszybciej używać tego ataku. I mamy hiperdoładowanie. Oni wygrywają mocno, więc teraz wlatujemy z hiperdoładowaniem. Boom! I porobiliśmy mocny damage, jak widzicie, ten mój super atak tak potężnie wyglądał, wszyscy stąd pouciekali. I niestety my tą gierkę przegraliśmy, ale to mnie nie interesuje. Mnie interesuje tylko to, że potestowaliśmy sobie tutaj to hiperdoładowanie i jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. W ogóle słuchajcie, takie specjalne pakiety kolekcjonerskie właśnie jak widzicie tutaj pojawią się też w sklepie i one nie będą kosztować aż tyle jak ten na przykład do Jackie, bo jak widzicie on kosztuje ponad 1000 gemów, ale to dlatego, że ja mam Jackie po prostu na zerowym poziomie, na zerowym, no na pierwszym poziomie ja bym musiał tutaj kupić cały ten zestaw z ulepszeniem Jackie właśnie na ten 11 poziom, ale jeżeli ktoś już będzie miał Jackie właśnie ulepszoną, no to taki zestawik będzie kosztował 299 gemów. No i ja sobie go może kupię akurat tutaj, żeby wam pokazać, jak to będzie wyglądało. To wygląda tak, że mamy tu hiperdoładowanie, dostajemy od razu awans na 11 poziom mocy, akurat u mnie to było z pierwszego, dostajemy taką emotkę, ej, ta emotka jest naprawdę fajna, nie? Taka wkurzona Jackie. Jeszcze mamy takiego fajnego spraya z Jackie, dostajemy ikonę gracza, no i tak to właśnie wygląda. Też tutaj oczywiście będzie więcej takich ofert, ja na przykład też jeszcze mam ofertę do Shelly, bo Shelly już sobie poulepszałem, jak widzieliście, normalnie. I dlatego ta oferta w tym momencie kosztuje tylko 99 gemów, Więc też sobie ją tutaj wezmę, no czemu nie? Tutaj będzie od razu do odblokowania, do przetestowania. I mamy też ofertę do tego Colta, w którym graliśmy, którą jak widzicie też będzie można dostać za monety, także ja sobie też tutaj odblokowuję to wszystko. To mamy też jeszcze tutaj tego Spike'a, więc sobie Spike'a też kupimy. O, w ogóle nie miałem Spike'a, więc dlatego to było też takie drogie, bo między innymi dostałem od razu Spike'a odblokowanego na 11 mocy, czyli legenda odblokowana właśnie w takim zestawie za tyle gemów. Jeszcze do tego taka fajna emotka, ale on ma w ogóle fajne rączki tutaj. U Spike'a jest to okres rozkwitu i wtedy kolczaste pole ma 20% większą powierzchnię, prędkość wzrasta o 30%, obrażenia o 20% i tarcza o 20%. O, i w ogóle słuchajcie, jeżeli ktoś nie miał postaci i kupił sobie to, no to dostał to hiperdoładowanie i ma hiperdoładowanie, ale nie ma nic wcześniej. To też jest dosyć ciekawe. I wiecie co? A zagrajmy sobie takim Spike'iem, który nie ma nic wcześniej, a ma same hiperdoładowanie. Jest to dla mnie dosyć ciekawe, no i wszystkie te rzeczy, słuchajcie, które przed chwilą wam pokazywałem, pojawią się też w sklepie. A jeżeli chodzi o same hiperdoładowania, to będą one też dostępne właśnie po 2 tygodniach od aktualizacji, normalnie do kupienia na każdym zadymiarzu, tam jak widzieliście chyba za 5000 to było punkcików. Dobra, jeszcze sobie tutaj poobijamy. Ja już mam w ogóle też prawie super atak naładowany, ale może no właśnie ten super atak, <laughs> o którym mówię, to chodzi mi oczywiście o hiperdoładowanie. No dobra, tu ciężej trochę, tu ciężej, tu ciężary lekkie, ale już mamy hiperdoładowanie. Mam też trochę mało HP. Dobra, bum, bum. Dajemy... <laughs> O, no nie, i rozgrywka mi się skończyła, ale jak widzicie, no tutaj mój zadymiarz zapłonął potężnie. Mój ult też od razu był mocniejszy. No i nawet taki Spike, który nie miał gadżetów, ani właśnie wyposażenia, ani star powera, no też mocno wyglądał na tle innych właśnie z samym takim hiperdoładowaniem. Jeżeli chodzi o Bulla, to w ogóle zobaczcie, tak wygląda ten Bull po remodelu. Fajne ma budki. No i wygląda naprawdę bardzo przyjemnie. A jeżeli chodzi o jego hiperdoładowanie, to są to stalowe szczęki. Buldożer zmniejsza ponoszone obrażenia o 80%, prędkość wzrasta o 25%, obrażenia o 10%, a tarcza dostajesz plus 30%. Swoją drogą naprawdę bardzo spoko wygląda ta animacja, jak ci zadymiarze tak płoną na ten fioletowy kolor. No to słuchajcie, sprawdźmy sobie hiper atak, czyli nowiutki atak u Bulla. Także lecimy, lecimy. I Bull też po remodelu fajnie się prezentuje, jak mówiłem wcześniej. Dobra, od razu tutaj sobie wjeżdżamy. Jeżeli chodzi o jakieś gadżety i star powery, które tutaj są pozakładane, powiem wam szczerze, że brałem to jak najszybciej, obojętnie co, nawet nie sprawdzałem. Ty, no gdzie on mi tam? Gdzie on mi tam tutaj? To Meg tutaj tak podjeżdża, nie będzie żadnego strzelania bramek. Na pewno nie w momencie, kiedy mój Bull zaraz będzie miał hiperdoładowanie, także jeszcze tutaj sobie wjeżdżamy w tego Karla. O, dokładnie, no mam już hiperdoładowanie, no to co? Wjeżdżamy! Wjeżdżamy tym Bullem i boom! I Bull tutaj też mocno <laughs> walnął tutaj kolejnego zadymiarza. Dobra, jeszcze tutaj jeszcze raz jedziemy. <laughs> Jest to fajne, bardzo duży damage ten Bull tutaj robił. Też fajnie, że tak długo przetrwałem w sumie, nie? Ale dobra, jeszcze sprawdźmy sobie tutaj, o, dobra, leży. I też myślę, że jeszcze raz uda mi się to hiperdoładowanie naładować, no ale nie więcej, co nie? Więcej już tego raczej nie naładuję. Boom, leży, dobra. I mamy hiperdoładowanie. I ja także wjeżdżam. No już chciałem wjechać w tego Karla, ale niestety Bolt 1 strzela tutaj gola i co? No i niestety super doładowanie mi się skończyło. Mamy minutę, żeby zdobyć jeszcze jedno. Czy to będzie możliwe? Trochę za daleko tu jestem, dobra, muszę podejść bliżej, żeby większy damage dawać. Dobra, mam hiperdoładowanie. Wjeżdżam! Okej. Dobra, bum, bum, bum. No niestety padłem, ale bardzo duży damage został przeze mnie tutaj porobiony, jak widzieliście. Fajnie by było, jakby oni strzelili mi bramkę. <laughs> To jest dosyć dziwne, nigdy czegoś takiego nie powiedziałem na zadymie do tej pory. Ale mówię tak dlatego, że wtedy byśmy mogli O, przetestować sobie jeszcze raz ten hiperatak, bo teraz no niestety nie zdążę tego damage'a naładować, a tu bot 1 strzela po raz kolejny bramkę. No to tak to wygląda w praktyce na Bullu. 7 frag. Piątym zadymiarzem, który też dostał hiperdoładowanie, jest, słuchajcie, Jacky. I jak widzicie, jest to wydarzenie sejsmiczne. Super atak. Orzesz, kurde, spowalnia pobliskich wrogów na 1,5 sekundy. Prędkość wzrasta o 25%, obrażenia wzrastają o 25%, a tarcza o 15%. Słuchajcie, szóstym zadymiarzem z hiperdoładowaniem jest Pearl, ale nie mogę wam jej jeszcze pokazać. Wszystkiego o tym nowym zadymiarzu i hiperdoładowaniu dowiecie się w oddzielnym filmie. Ostatni zadymiarz, jakiego sobie teraz przetestujemy właśnie z tą mocą, jest to Jacky. Poczekam sobie, pobawię się z nią, żeby trochę naładować hiperatak. O, właśnie Pamka też może mnie tutaj atakować na Jacky, tylko <laughs> niestety trochę za bardzo bawiłem się z tą Pam i <laughs> no mnie rozwaliła, dlatego nie zdążyliśmy też przetestować hiperataku. No i co, no i mam nadzieję, że teraz się uda, także ja tutaj już wlatuję i od razu lecę po tą Belle, bo ja potrzebuję damage albo żeby ktoś mnie troszeczkę obijał, żeby mi się ten super atak ładował właśnie na tej postaci. Także co, no lecimy też tutaj po drodze, jak już jest skrzynka, no to zbiorę, ale już tamtej nie będę zbierał, bo słuchajcie, na tych gierkach solo, tutaj przynajmniej to za szybko padają ci zadymiarze i ja praktycznie nie jestem w stanie naładować tego hiperataku, no. Jak widzicie, dopiero jest połowa, a już mamy tylko ile? Oprócz mnie 4 zadymiarzy tutaj. No i też na przykład jest taka Belle na dystans, no muszę ją od razu rozwalić, bo co, no zaraz <laughs> będzie, ucieknie mnie i będzie mnie działać i jeszcze nie pokażę wam tego hiperataku. Dobra, mamy tutaj kolejną zadymiarę, która w ogóle też, no nie chcę jej niby załatwiać, ale no ona mnie teraz... Widzicie to? Widzicie to? Nie chciałem jej załatwiać, żeby móc sobie ten damage większy podbić i żeby móc odpalić właśnie hiperatak. I co? No i ciężko było, prawie mnie załatwiła, ale dobra, hiperatak już jest, także ja sobie poczekam na jakiś fajny moment, żeby z niego skorzystać, bo myślę, że to jest ważne. No i dobra, no i mamy, także co? Odpalamy hiperatak, lecimy. No nie, nie był to może najlepszy moment, bo ta Belle ucieka przede mną, bardzo ucieka, <laughs> ale słuchajcie, no z hiperatakiem, z 9 power cube'ami, no to ona nie miała żadnych ze mną szans. A więc słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o hiperataki. Tak to wszystko będzie prezentować się właśnie w grze już niedługo, przy okazji najbliższej aktualizacji. Ode mnie w tym filmie to na tyle. Przypominam, że możecie wygrać tego Hanka, właśnie Rodeo Hanka, a jeżeli ktoś nie ma Hanka, to właśnie postać i Rodeo Hanka. Jedyne co musicie zrobić, no to łapka, subik. Ode mnie teraz to na tyle, widzimy się w kolejnych filmach. Siema!